Przed chwilą widzieliście wschodzące słońce nad Berlinem. No bo właśnie. Wczoraj Ludwigsburg, dzisiaj Berlin. Mamy trzydziestego grudnia, przeddzień Sylwestra. Jesteśmy dzisiaj z panem Krzysztofem z Łodzi. No właśnie w Berlinie, Intermobil. Przyjechaliśmy trochę za wcześnie, bo jest przed dziewiątą, a salon otwierają dopiero o godzinie dziesiątej. Chociaż wczoraj sprzedawca mówi, że pracują od dziewiątej. No, zobaczymy za chwilkę, czy nam otworzą, czy nie. A przyjechaliśmy po Citroena bądź po Opla Zafira. No, mamy trzy auta dzisiaj do obejrzenia. Dwa w Berlinie i jeden w Braunschweig. No ale nie wiadomo, czy w ogóle tam dojedziemy. Akcja odśnieżanie.
Podłokietnik tak, patrzyliśmy to właśnie.
Pierwsza stacja dwa osiem, szyby z dwa osiem, nielakierowany. No, na pewno cały zmrożony. Tu macie króciutką charakterystykę. Citroen C cztery, jeden osiem, siedmioosobowy. Pierwsza stacja trzydziestego maja dwa tysiące ósmego, sto dwadzieścia pięć koni, kilometrów sto pięć. Farba czerwona, jak na załączonym obrazku widać. Benzynka. Cena tutaj siedem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt, w internecie wystawiono za sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt. Środek. Podłokietnik. No jak widzicie, szału nie ma. Dźwignia. Dramat. I siedzonko. Też połamany boczek. Gdzieś właściciel posiadał wielki tyłek, który mu się nie mieścił.
Śruby, jak widzicie, nie są takie same, oryginalne. Auto ma niby sto pięć kilometrów, sto pięć tysięcy kilometrów, ale nie jest to potwierdzone książką serwisową. Pedały gazu, sprzęgła były raczej wymieniane, bo pachną aż nowością, w odróżnieniu od dźwigni biegów. Kolejna dość istotna wada, no pali się kontrolka poduszek. Może być pierdoła. No mogą być szmaty zamiast poduszek. Citroena zostawiliśmy przy Nefeld. Jesteśmy teraz w dzielnicy Berlina Spandau. Autohandel Sofort Warenkauf. Taka budka. Wygląda jak typowy turecki autokomis, ale no miłe zaskoczenie, bo właścicielem jest Niemiec. Bardzo sympatyczny facet. Opel też bardzo sympatyczny. dwa tysiące ósmy rok, sto dziewięć tysięcy najechane. Pełna książka serwisowa, dwóch właścicieli. Pierwszy A D A C, drugi osoba prywatna od dwa tysiące dziesiątego roku. Widać, że auto, no właściciel dbał o auto, regularnie jeździł do serwisu. T I F jest ważny do dwa tysiące szesnastego roku. O książce już mówiłem. Eee... Wszystko chodzi.
A widać, że wszystko jest w porządku? No śmiało. Jeszcze nie. Tak, teraz są, teraz są, no.
Jest Berlin, musi być i kebab. Mamy dwie godziny przerwy, bo w Zulassung cztery kolejka, więc przejechaliśmy sobie na kebaba z klientem. Z panem Krzysztofem. A oto Berlin w pełnej krasie. Plus jeden stopień, dwunasta trzydzieści trzy.
Pamiętacie? <clears throat> Ci, którzy już widzieli nasze poprzednie filmy z Berlina, pewnie tak. No, słynna aleja Auto Schiller. A tam jest Zulassungsstelle pod posterunkiem policji. Czekamy na naszą kolejkę. Oj, zatrzymał się chyba tu pan policjant nawet. Wyjeżdża z parkingu. Więc czekamy na naszą kolejkę. Jest o trzynastej czterdzieści pięć. Auto jest kupione. Tu jeszcze jest wam inne informacje. Za sześć tysięcy dziewięćset było wystawione w internecie. A sprzedał nam pan przesympatyczny Niemiec za sześć i pół tysiąca euro. Jak mówiłem, sto dziewięć tysięcy kilometrów, benzynka jeden osiem, dwóch właścicieli poprzednich, A D A C i jakiś prywatny pan. Serwisowane w Oplu, co ważne. Ważny przegląd. Ogólnie bardzo sympatyczne auto. I bardzo sympatyczny śnieg. No nie ma żartów. Wyjechaliśmy stąd o godzinie jedenastej, wracamy o piętnastej. cztery godziny. Trwał cały ambaras z szyldami, ale się udało. B zero cztery jeden dwieście dziewięćdziesiąt pięć, ważne do trzeciego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Oto Zafirka w całej okazałości. Przypominam, sześć i pół tysiąca, sto dziewięć tysięcy, dwóch właścicieli. No cóż, jedzie do Łodzi. Szukajcie gdzieś jej tam. Wypatrujcie. Do zobaczenia. No i jeszcze zareklamuję tego sprzedawcę, bo chyba warto. To nazwa. Szukajcie w internecie. To numer telefonu. Bo warto. Niemiec. Fajny, uczciwy facet.